Witam wszystkich serdecznie. Ogromnie cieszę się z tej wystawy, która jest efektem współpracy naszego Instytutu Sztuki i Designu, Wydziału Sztuki, a także zespołu badawczego. I jest efektem nie tylko działań formalnych, ale przede wszystkim wspólnych pasji.
This is fine, czyli fraza, która opowiada o końcu antropocenu, o relacjach człowieka z przyrodą, o końcu paliw kopalnych, o wreszcie wojnach, migracjach i wszystkich innych rzeczach, które nas zalewają z mediów społecznościowych i tradycyjnych codziennie. Mamy tu bardzo, bardzo różne prace malarskie, prace na papierze, które dominują na tej wystawie. Mamy obiekty, bardzo różne obiekty zresztą. Na wystawie mamy 8 artystów ze środowiska akademickiego, tutaj z Instytutu, i 8 z pozaakademickiego, jakby z naszego komiksowego światka. Ta wystawa ma być też zderzeniem tych dwóch środowisk, żebyśmy trochę się na siebie mogli sobie przyjrzeć nawzajem, zobaczyć, jak mówimy o tych samych sprawach, różnymi może językami, narzędziami. Dla mnie to jest niezwykle cenne doświadczenie. Nie byłem świadomy, jak wiele komiksowych rzeczy dzieje się w Instytucie Komisji Edukacji Narodowej, a dzieje się ich wiele.